Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak zwykle prosto z lasu. Jednak tym razem, jak widzicie, jest już troszeczkę inny klimat. Skończyło się ciepełko, lato już za nami, jesień już właściwie też. Więc mamy początek zimy, jest końcówka grudnia. Także, no, jak widzicie, już nie jest tak zielono, jak było. No, w sumie taki przeskok jest na tych moich odcinkach, a to dlatego, że ogólnie ten kanał miał wystartować troszkę później, ale stwierdziłem, że jednak nie ma na co czekać. No i tak to jest, a ostatnie 3 miesiące można powiedzieć, że naprawdę miałem bardzo mało czasu. No i dlatego właśnie no, nie było kiedy nawet wyskoczyć z detektorem. Kilka razy byłem, ale to tak dosłownie dla siebie, bez kamerki. Cóż mogę powiedzieć jeszcze? Tutaj właśnie mieszkam niedaleko tutaj tego lasku i w sumie dzisiaj to tak chciałem po prostu wyskoczyć na takie rozpoznanie terenu, co tutaj może być ciekawego, bo słyszałem, że właśnie też działa się tutaj jakaś akcja, a niedaleko tutaj jest jakiś bunkier. Może uda mi się go znaleźć dzisiaj. Zobaczymy. Też na starych mapach widziałem właśnie, że tutaj droga kiedyś szła. Tam właśnie lata II wojny światowej i będę się starał właśnie kierować po tej drodze. No i zobaczymy, co tam się uda ciekawego znaleźć. Pewnie amunicję, łuski i takie rzeczy, no ale zobaczymy. No to dobra, to by było na tyle mojego gadania i zabieramy się do roboty i ciśniemy. Troszeczkę w tym lesie wygląda, jakby tu jakaś bomba trafiła. Drzewa połamane. A tam to już w ogóle masakra. No ale właśnie to są plusy tego, że jest właśnie zima, że nie jest tak wszystko zarośnięte i można troszkę sobie łatwiej pochodzić. Jakiś korzeń.
No proszę. Pierwszy odłameczek z granata. Granacik jak nic. Tak więc potwierdza to tylko to, że faktycznie coś tutaj się działo. O. I jest i moneta. Bardzo ładnie. To mi się podoba. Zaraz ją spróbuję troszkę obczyścić. Zobaczmy. Ale chyba będzie ciężko bez wody. Ach, już widzę, że to jest będzie to chyba 50 feningów. A z którego roku? No niestety teraz nie zobaczę. Raczej. No ładnie, ładnie. To mi się podoba. O, ale wygląda na to, że chyba jeszcze tam jest jakaś monetka.
Tak jest. Proszę bardzo. Kolejna. No ciężko teraz coś tu jest wyczytać, tylko tu widać, że to jest właśnie na pewno ta jeden Deutsche Mark. Jedna marka. No dobra. Jeszcze coś. Kurde, chyba jeszcze. Wychodzi na to, że chyba jeszcze coś tam leży. No, sygnałek jest raczej na monetkę, więc podejrzewam, że jeszcze ktoś tam komuś wypadło parę monet. No nic, spróbujmy namierzyć pinpointerem, ale akurat na korzeniu. Dobra, mamy na wierzchu. O, jak ładnie się od razu pokazała. I już widzę, że to też jest 50 feningów. A czy tu datę się da odczytać? Chyba nie. W tym momencie chyba się nie uda. Tak, ale jest to 50 feningów. Ale niestety daty teraz wam nie powiem. Okej. Chyba to będzie na tyle tutaj. Ale sprawdźmy. Tak. Już jest czyściutko. No więc trzy monetki. Fajna sprawa. Zaczęło się fajnie. Śmieci.
Monetka to raczej nie będzie. Obstawiam, że odłamek z granata. A jednak nie odłamek, a łuseczka. I to ta łuseczka, którą już kiedyś wam pokazywałem, z tego właśnie bombowca. Można łatwo odczytać. No dobra. A czyżby znowu łuseczka? Sygnał bardzo podobny. Tak, chyba już ją widzę. Proszę, wyskoczyła. Jak Filip z konopi. To samo. Ta sama łuseczka. Musiało się tu coś dziać. I widocznie był tu jakiś konkretny cel.
Jest na wierzchu. Aha. Jest i monetka. Pięknie. Kurczę. O. I nawet ładnie od razu wyszło 10 feningów zapewne. A rok 1941. O. O, o. Czy wy widzicie to, co ja? O, o. Widzicie ten znaczek tam? Jak nie widzicie, to zrobię zdjęcie i zobaczycie. Ale pierwszy raz znalazłem taką monetkę. Wow. Ha. Niezłe jajca. To mi się podoba. No, ta monetka to naprawdę, to już jest coś. Mam nadzieję, że nie zablokują mi mojego filmiku przez ten znaczek. Czyżby jeszcze coś? Nie. Niestety nie. Ale i tak jestem bardzo zadowolony. Chodzę tu może z godzinkę, a już mam 4 monetki, ciekawą amunicję, ciekawe łuski.
Także jest nieźle, naprawdę. To będzie już mój ostatni filmik w tym roku i fajnie by było zakończyć ten rok właśnie takimi znajdkami. To tylko gwoździe. Fajny meszek. No cóż. Muszą i być gwoździe. Co to za poszukiwania bez gwoździ? O. Jest i nabój. I to jest nabój zapewne właśnie od tych łusek, co znalazłem wcześniej. Także połączę w domu i będzie nabój na wystawę. <laughs> Dobra. O, proszę. Jak złoto pasuje. Już mam nabojek wyczyścić. Okej. No, to także to by było na dzisiaj na tyle. Myślę, że dosyć udany wypad. Zwłaszcza ta jedna monetka to naprawdę robi wrażenie, jak dla mnie. Zresztą na pewno już widzieliście zdjęcie, także no jest konkretna monetka. I tyle. Pakuję się i spadam na obiadek. A Wam jeszcze chciałbym pożyczyć szczęśliwego nowego roku. Co by ten nowy rok był lepszy niż ten stary. I widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Także powodzonka, pozdrawiam i nareczka, trzymajcie się.